Hej, witajcie w Zbundlowanych. W tym wydaniu przyjrzymy się paczce The Indie Gala Interstellar. Zapraszamy! Cubicity to gierka logiczna mocno inspirowana portalem. Waszym zadaniem będzie przeprowadzenie brodatego rudzielca przez serię pokoi i jaskiń w ukrytym laboratorium szalonego naukowca. A pomóc w tym mają różne narzędzia, takie jak bardzo silny przenośny magnes służący do transportu metalowych skrzyń lub portal gun. I chociaż tytuł ten jest bardzo krótki, a oprawa nie domaga, tak całość nadrabia ciekawymi zagadkami. Interstellar Marines, tytuł we wczesnym dostępie. W tym momencie nie oferuje zbyt wiele. W ręce gracza oddano tylko jeden karabin, kilka map do potyczek multiplayer i planszę dla jednego gracza do zabawy jako piaskownica. Graficznie już na tym etapie prezentuje się przyzwoicie, lecz bez fajerwerków. Twórcy wiele planują dodać do swojej gry. Kooperację przeciwko komputerowemu AI, elementy rozwoju postaci, zróżnicowane pukawki i dużo więcej. Ale na razie to jedynie zwykłe obietnice, a ich weryfikacja jeszcze długo nie będzie możliwa. Niemniej warto śledzić ten tytuł, bo ma potencjał i już w tej chwili zapowiada się obiecująco. Rush Bros. Połączenie gry rytmicznej, platformówki i wyścigów. Autorzy reklamują swoją produkcję możliwością podłożenia własnej muzyki w czasie gry. Problem jest taki, że to jej jedyna unikalna cecha. Zadaniem gracza jest bieg przez planszę, unikając wszelkich przeszkód i dotarcie jako pierwszy do mety. Ścigać się można lokalnie i przez internet. Niestety nie jest to specjalnie emocjonujące, bo cała gra wykonana została niechlujnie. Chociaż tła plansz wyglądają całkiem ładnie, tak animacja postaci jest tragiczna. Już przez to bieganie i skakanie odrzuca, a sama mechanika tego nie poprawia. Tak samo dostosowanie niektórych elementów planszy do rytmu muzyki ma niewielki wpływ na rozgrywkę. Ogólnie jest dużo więcej lepszych tytułów i nie warto sobie tym zawracać głowy. Za te trzy produkcje przyjdzie zapłacić $1. Aby dostać pozostałe gry z tego bundla, trzeba dopłacić do drugiego progu cenowego. Beast Boxing Turbo, port na PC gry z konsoli Ouya. Jest to gra bokserska z potworami w roli pięściarzy. Rozgrywką przypomina trochę Punch-Out z Nintendo Wii bez używania kontrolerów ruchowych. W Beast Boxing przyjdzie nam zmierzyć się z serią potworów na ringu bokserskim. System walki jest prosty i intuicyjny, a w wyprowadzanych ciosach czuć siłę. Dzięki temu rozgrywka jest dynamiczna i satysfakcjonująca. Cała gra jest okraszona fajnie stylizowaną oprawą graficzną. Jednak tytuł ten ma pewne problemy. W oczy może kłuć biedna animacja postaci w tle, a rozgrywka przy dłuższych posiedzeniach zaczyna nużyć. Tak czy inaczej da się z tą produkcją spędzić kilka miłych chwil.
Sangfroid Tales of Werewolves jest interesującym połączeniem brawlera i gry typu Tower Defense. Rozgrywka jest podzielona na dwa etapy. Pierwszy, etap planowania, odbywa się za dnia. Jest to czas na rozłożenie pułapek i barykad, zrobienie zakupów i rozwijanie postaci. Drugi etap, nocny, to realizacja planu sporządzonego za dnia. Wtedy też gra zamienia się w prostą chodzoną bijatykę, w której wcielając się w kanadyjskiego drwala tłuczemy po łbach wilkołaki. Pomimo prostoty walki, jest to głęboki tytuł, a sukces można odnieść wieloma różnymi sposobami. Urzekać może też oprawa audiowizualna. Graficznie nie prezentuje się rewelacyjnie, ale spójność artystyczna dobrze oddaje klimat kanadyjskiej tundry. Koniecznie trzeba też wspomnieć o doskonałym soundtracku, dzięki któremu jeszcze łatwiej jest wkręcić się w grę. Interstellar Marines Spearhead Edition to wersja gry wraz z dodatkami niedostępnymi w podstawowej wersji. W ich skład wchodzą elementy kosmetyczne do profilu gracza i modeli postaci, miejsce w napisach końcowych, cyfrowa wersja soundtracka i cyfrowy artbook. Trzeba jednak zaznaczyć, że jedynym dostępnym w tej chwili dodatkiem jest soundtrack. Reszta dostępna będzie bliżej premiery pełnej wersji gry. Aktywując klucz do tej wersji otrzymacie też dodatkową kopię w swoim ekwipunku do podarowania znajomym. Tak więc w tym bundlu otrzymacie trzy kopie Interstellar Marines. Jedną w wersji Spearhead Edition, jedną podstawową jako bonus w waszym ekwipunku Steam i jedną podstawową z progu za $1. Pixel Junk Shooter jest twin stick shooterem, w którym przyjdzie nam pokierować statkiem kosmicznym. W założeniach tytuł ten jest bardzo prosty. Lecąc przez jaskinię strzelaj do przeciwników, zbieraj diamenty i ratuj górników. Ale ta prostota jest tylko pozorna. Niewiele jest tak bardzo uzależniających gier. Grafika może i nie poraża pięknem, ale spełnia swoją funkcję. Najważniejszą cechą shootera jest jednak fizyka płynów i wszystko, co się z nią wiąże. Otoczenie cały czas się zmienia, a zagrożenie może przyjść z każdej strony. Ponadto całą grę można przejść w kooperacji z innym graczem. Do tego zestawu w późniejszym terminie zostaną dodane bonusowe gry. Czy więc warto kupić tego bundla? Jak najbardziej. Z progu dolarowego do tej pory tylko kiepskawe Rush Bros było w innych paczkach. Interstellar Marines jest co prawda w fazie wczesnego dostępu, ale zapowiada się naprawdę interesująco, więc trochę ponad 3 zł można na ten tytuł poświęcić. Na drugi próg cenowy jest naprawdę atrakcyjny. Znajdują się w nim same dobre gry i naprawdę żal nie brać ich wszystkich za taką cenę. Poza tym, chociaż bonusy jeszcze nie są znane, zawsze fajnie jest dostać jakąś grę niespodziankę. Nawet jeśli już się ją ma, lub nie jest tak dobra jak reszta zestawu. To już wszystko w tym wydaniu. Dziękujemy, że dotrwaliście do tego momentu i do usłyszenia następnym razem.